Wszystkim przy sobocie, słuchajcie, z tej strony AutoKomisWarszawa. Wczoraj wystawialiśmy Wam 4 autka do sprzedania, dwóch już nie ma z tych samochodzików, ale mamy kolejne, które chcielibyśmy Wam zaprezentować, co stoi za mną, więc już obracam sekundę kamerkę i pokazuję, co to jest. Jest to BMW 320 diesel, 177 koni, 10 rok produkcji, wersja poliftowa, jak widać, alufelga 16, bardzo fajna. Z zewnątrz ten samochód, tak jak widzicie, tak się prezentuje. Tutaj cały bok wymalowany, tutaj nawet na tym błotniku to szpachli troszeczkę będzie. Więc wygląda jak wygląda, ale nie jest tak naprawdę źle. Technicznie bardzo dobrze jest jeżdżący samochodzik. Jest to wersja z automatyczną skrzynią biegów. Już pokazuję, jak to wygląda w środku jeszcze. Zobaczcie, w środku ten samochód tak się prezentuje. Wyprany był niedawno, nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze poprawić, no ale na razie jest jak jest. Podgrzewane fotele, automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, nawigacja, automatyczna skrzynia biegów, tempomat, skórzana, aktywna kierownica. Więc całkiem nieźle wyposażony jest ten samochód, jak to na BMW. Natomiast mamy zwykłą, wiadomo, tapicerkę. Mi tu osobiście też skóry brakuje. No ale jak chcemy, to możemy sobie całą tapicerkę dokupić za 1500 i zmienić na skórzaną. Tu mamy taki fajny, o zobaczcie, nietypowa jest to BMeczka, bo ma panoramę daszek otwartą, nie działa. Tak wygląda to z wewnątrz, tak wygląda to z zewnątrz. Technicznie, tak jak mówiłem, samochód bardzo dobrze jeżdżący, automat bardzo ładnie zmienia biegi, wszystko tutaj działa, bagażniczek całkiem pojemny. Zobaczcie, z drugiej strony jak to się prezentuje, tutaj się ludzie nam kręcą, zobaczcie, pyk, pyk, więc troszeczkę tutaj pracy cały czas mamy, więc tak na szybko jeszcze tutaj, o. Cena, jaka będzie nas interesowała, to 22 tysiące <clears throat> za ten wóz, przypomnę, BMW 320 diesel 2010 rok, wersja poliftowa, 301 tysięcy przebiega, automatyczna skrzynia biegów, cena 22 tysiące, AutoKomisWarszawa, Modlińska 381B, jak na tym slajdzie, i telefony tutaj macie do nas podane 737 737 422. Klikajcie, obserwujcie, bądźcie z nami na bieżąco, bo tak jak mówię, auta tutaj co wstawiamy za chwilę znikają. Nie wszystkie oczywiście, ale jak chcecie być na bieżąco, to tak jak mówię, klikajcie, obserwujcie nas i będziecie wtedy na bieżąco z cenami, z samochodami. Zapraszam jeszcze raz serdecznie i pozdrawiam.